Bardzo trudne zadanie. Jesteśmy konkurentem, jesteśmy wielkim krajem Europy Centralnej, czy się to komuś podoba, czy nie. Ogniskujemy na sobie uwagę, co ja starałem się czynić choćby poprzez budowanie formatu Trójmorza. Rozwinęliśmy się bardzo infrastrukturalnie, zaczęliśmy robić inwestycje, które bardzo przeszkadzały interesom różnych silnych krajów, choćby Centralny Port Komunikacyjny, który stanowiłby po jego zbudowaniu bardzo poważną konkurencję dla potężnych portów przesiadkowych, tranzytowych w wielkich państwach Europy. W związku z powyższym to było absolutnie zwalczane. Jesteśmy wielkim rynkiem zbytu, więc po co nam energia? Lepiej, żebyśmy ją kupowali z zagranicy, od kogoś, kto ją wyprodukuje i na tym zarobi, więc po co nam elektrownia jądrowa? Bardzo jestem przekonany, że to jest oddziaływanie zewnętrzne, żeby tej elektrowni nie było w Polsce, a zwłaszcza we współpracy z Amerykanami. Bardzo to niektórym przeszkadza, denerwuje ich, bo to są amerykańskie interesy silne i amerykańskie sekrety w ważnym miejscu Europy. No i widzimy to wszystko dzisiaj.